Ojcze Ion, on tu jest. Demon.
Jaki Pokémon?
Demon. Wdarł się do klasztoru.
Co?
Jest na dziedzińcu.
Co mówisz, bracie? Żaden demon nie ma prawa wejść na świętą ziemię.
Ale widziałem, przysięgam.
Niemożliwe, chyba że... O nie. Zostań tu i nikomu ani słowa. Jak śmiesz bezcześcić to święte miejsce, przeklęty Giovanni.
Wiesz co, dziadku? Wcale nie jest podobna. Właściwie to...
Ostrzegam cię.
Osikowa laska? Chyba żartujesz. Masz mnie za jakiegoś podrzędnego bruja?
Czego chcesz, Virgil?
Nie jest umarłym ten, który spoczywa wiekami, nawet śmierć może umrzeć wraz z dziwnymi eonami. Dziwnie to brzmi w wilczym języku.
Wynoś się.
Spokojnie, staruszku. Zabiorę co moje i nigdy więcej mnie nie zobaczysz. Lama i Itan, Makua Dirun Atabakua Sarmadi, Faita Yaji Ashutatal Mautu Gatiantachi.
Na bogów, co zrobiłeś?
Witaj. Nie było nam dane rozstać się na zawsze. Moja droga Jorge.
Co się stało?
Gdzie najwyższy kapłan?
Ojcze Ion, odezwij się.
Nic mi nie jest. Co się tu stało, ojcze? Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka. Biegnie do niej Maciejowa, drogą jedzie dyskoteka. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy. Niebieska czapeczka, przy boku pałeczka.
Kapitanie, melduję, że na festiwalu panuje porządek.
Świetnie, oby tak dalej.
Kremowe piwo poproszę.
Już podaję.
Uwielbiam festiwale, tak wtedy wesoło. No i tylu klientów.
Tak, ale chyba nie wszyscy się cieszą.
Hej, jeszcze jedną siwuchę.
Nie za dużo to konsumujesz, przyjacielu?
Może i tak.
Co cię trapi, a gdzie twój miecz?
Sam chciałbym to wiedzieć. Beznadzieja.
Mówię ci, wszyscy łowcy zwiewają do domów po tym, jak znaleźli martwą bandę Spinozy.
Jak dla mnie to ten Shadow musi mieć cały legion swoich bandziorów.
A ja ci mówię, że to były czary.
Przepraszam, a co się stało ze Spinozą? Wiem tylko, że udał się do Kadariny. Naprawdę beznadzieja. W takiej dupie nie znalazłem się chyba nigdy. Oberżysto, gdzie moja wódka?
Pan to ma chyba dość na dzisiaj.
Ten głos.
Zamknij się. Chcesz, by mnie zdemaskowano?
Mamuśku, czyżby masz tak się upił? Niemożliwe. Shadow? Co ty tu robisz, kretynie?
Ratuję ci tyłek, idioto.
A konkretnie?
Zmieniłem zdanie. Pójdziemy do Warantu.
Co? Mówisz, serio?
A niby po jaką cholerę przychodziłbym do miasta w środku dnia? Na wiosenne karaoke?
Hurra, nawet nie wiesz, jak się cieszę.
Zamknij dzioba, pijanico. W każdym innym mieście, ale tu burt robić nie chcę.
Wybacz.
O, patrz co narobiłeś.
Witam, co podać?
Nic, nic, dziękuję. Ja jeść na dieciem.
Ty chyba nie stąd, stary.
Siewć z Kagariny. Wspaniały festiwal, panie Stańsi.
Masz rację, stary. Bawcie się dobrze, chłopaki.
Grunt to być naturalnym.
Czemu zdecydowałeś się iść?
Czasem w życiu nie układa się tak, jakbyśmy tego chcieli. Zresztą, to nieistotne. Gdzie Serakiel?
Został w domku Jeremusa. Nie chciałem, by mi go pożarto.
No to pakuj manatki i ruszamy.
Tak bez pożegnania?
Raczej tak. Wyjdziemy tylnym wyjściem. Uważaj na drzewo, poruczniku.
Nie dokuczaj mi, czuję się już lepiej.
Z pewnością opojku.
A ty co, abstynent?
Panie kapitanie?
Co dziecko?
Widziałem Shadow.
Oj, to naprawdę bardzo ciekawe, ale jeśli chcesz, żeby ktoś uwierzył, musisz mieć na to niezbity dowód.
Ale ja go widziałem, naprawdę, przysięgam na mojego misia. Szedł z takim brzydkim szarym wilkiem z długimi włosami. Shadow mówił do niego o poruczniku.
Naprawdę? Nie zmyślasz?
Ani trochę.
Słyszałeś? Hej mały, gdzie go widziałeś?
Koło mojego domu, przy tylnej bramie.
Szefie, tędy. Ale głupki, uwierzyli dzieciakowi.
Albo tacy sfrustrowani, co nie, kapitanie?
Tak, tak, z pewnością. Orlanie, zastąp mnie na jakiś czas, pójdę za tymi lisowczykami.
Ależ kapitanie, chyba nie myślisz, że...
Nie, po prostu ktoś musi ich przypilnować.
Aha.
Idzie Shadow hopsasa, sobie sobie, do lasa, tralalala.
Zabawne, czuję się całkiem trzeźwy.
Alkohol etylowy traktowany jest przez ciało jak trucizna, Arpadium go zneutralizowało.
O mamuśku, czy to znaczy...
Że już nigdy nie będziesz mieć kaca.
To chyba dobrze. Skoro już idziemy w tę stronę. Mógłbym poszukać mojego miecza na wzgórzu.
Nie miałeś go ze sobą.
Ech. Trudno. Hej, hej, kuleczko, to znaczy Serakielu. Gdzie jesteś, przylepko?
Tu go nie ma.
Jak to? Przecież był. O mamuśku, ktoś go porwał.
Raczej wyparował.
Kuleczko, chodź do mnie, kuleczko.
Jaki piękny dzień.
Uskoczył bałwan. Lepiej odłóż miecz.
Kolejni do kolekcji, co?
Co tu się dzieje? O cholera.
Nie wtrącaj się, Szaraku, to potrwa chwilę.
Shadow, nie zabijaj ich, to nie ma sensu.
Śmierć nigdy nie ma sensu.
Odłóż miecz, mówię, jesteście otoczeni.
Dla ścisłości, moja Horhe to katana. Mam ją upuścić?
Dobrze, że się rozumiemy.
Pytam raz jeszcze. Mam ją upuścić?
Głuchy jesteś, rzuć to, bo stracimy cierpliwość.
Nie zabijaj. O bogowie. Co to było?
Spokojnie, są tylko ogłuszeni. Bierz nogi za pas, Szaraku.
Ale Serakiel.
Nie martw się, znajdzie nas.
To było niesamowite, czy Arpadium daje taki refleks?
Coś w ten deseń.
Cieszę się, że tak to się skończyło.
Mówiłem ci przecież, że odbieranie życia nie jest przyjemne.
Przypomnij, jak nazywasz swój miecz?
Reddelahorhe, ale możesz mówić po prostu Horhe. O.
Banubar?
Czekałem na was. Zdaje się, że mnie oszukałeś, poruczniku.
Banubarze, to dla mnie naprawdę bardzo ważne.
Daj spokój, Szarak. Załatwię to po swojemu.
O nie, znowu?
Cześć Bacusiu. Kopelat, stary kumplu.
Nie nazywaj mnie bacusiem, ty małpiszonie.
Co, to wy się znacie?
Tak jakby, co nie Virgil? Podejrzewałem, że ty i Shadow to jedna osoba.
No widzisz, nasza zabawa w detektywa wyszła ci na dobre. Nawiasem mówiąc, mam jeszcze twoje szklane kulki.
Nie dość, że małpa, to jeszcze złodziej.
Chciałbym dłużej powspominać, ale temu szaremu się śpieszy. Idziemy ratować świat.
A kto ciebie uratuje? Gdybym miał ze sobą strażników, musiałbym cię aresztować. Narobiłeś tu niezłego bigosu. I wcale nie jestem z tego dumny, że cię znam.
Obiecuję ci, że gdy tylko przejdę granicę Normandii, moja noga więcej tu nie postanie.
Obietnica przyjęta, a teraz odejdźcie.
Dzięki Banubarze, równy był z ciebie chłop.
Jasne, uważaj na łowców. Powodzenia, poruczniku.
Żegnaj kapitanie.
Hej, szaraku. Rozbijemy tu obóz.
Świetnie, mam dosyć niespodzianek jak na jeden dzień.
Żebyś się nie zdziwił.
Że co proszę?